Witam Państwa serdecznie. Cześć Anno.
Witaj.
Dzisiaj rozmawiam z Anną Grom, prezes Interseroh w Polsce, ekspertką gospodarki o obiegu zamkniętym i zero waste. Witam Cię serdecznie. No właśnie, zacznijmy od rozmowy o tym, czym w ogóle jest gospodarka o obiegu zamkniętym. Jakie są jej elementy, skąd się wzięła?
Um, czyli zaczynamy od teorii. Dobrze. Um, to ja może powiem o trzech elementach gospodarki o obiegu zamkniętym. Jeden mnie interesuje bardziej, dwa pozostałe troszkę mniej, ale oczywiście wszystkie trzy są ważne.
Okej.
Pierwszym elementem jest E P R, czyli po naszemu R O P, rozszerzona odpowiedzialność producenta. Drugim elementem jest tax, czyli system opodatkowania regulacji, które mają prowadzić do um, zmiany modeli biznesowych poprzez wykorzystanie surowców wtórnych.
Mhm.
I trzecim jest G P P, czyli Green Public Procurement, tak zwane zielone zamówienia publiczne. To są takie trzy główne elementy, czyli dziewięć literek, które definiują gospodarkę o obiegu zamkniętym.
Okej. Dobrze, a skąd w ogóle pomysł na gospodarkę o obiegu zamkniętym? Skąd nazwa?
No to nie jest nic, co, co, co jest zupełnie nowe, bo obieg zamknięty w naturze istnieje wszędzie. To właściwie tylko człowiek nie funkcjonuje jeszcze na modelu linearnym, a nie na zamkniętym.
Linearny.
No spójrzmy, czy, czy, czy na sam, samą cyrkulację wody, tak, w naturze.
Mhm.
Więc jakby
Może wyjaśnijmy dla tych, którzy nie są ekspertami, czym się różni gospodarka linearna od, od tej zam- o obiegu zamkniętym.
to chyba w najprostszy sposób gospodarka linearna, kup, zużyj, wyrzuć. Mniej więcej to jest ten sposób działania. Gospodarka o obiegu zamkniętym ma prowadzić do jak najdłuższego wykorzystania produktu, opakowania, rzeczy, którą używasz.
Mhm. Mhm. Czyli w, tej, w tym pierwszym modelu, takim pozwijmy go tradycyjnym, dotychczasowym, e, rzeka jest przedłużeniem kanalizacji, a las jest przedłużeniem wysypiska. Natomiast w obiegu zamkniętym możemy powiedzieć, wszystkie surowce, materiały krążą i staramy się wykorzystywać je ponownie, ponownie, żeby nie dodawać niczego od siebie do środowiska naturalnego.
Tak, czyli tak, tak, tak w takim obrazeczku możemy to ująć tak, że ten, ten odpad, go nazwijmy, i potem nowy produkt leżą bardzo bliziutko siebie i się tak zamykają w kółeczku, czyli tak, o.
Okej. Okej. Mamy to. Bardzo obrazowo, dzięki.
Rozmowy inspirujące.
Powiedz, czy, czy, czy w ogóle w, od wielu lat zajmujesz się tematyką środowiskową. Powiedz, czy, czy obserwujesz zmianę w podejściu do tematów związanych z ekologią wśród przedsiębiorców?
Zdecydowanie. Bierze się to zresztą w ostatnich latach bardzo energiczną zmianę, powiedziałabym nawet. Bierze się to oczywiście z jednej strony z bardzo dużej ilości zmian, czy też nowych ustaw, nowych, nowych regulacji, które pojawiają się w tym obszarze ochrony środowiska.
Mhm. Czyli częściowo te zmiany są stymulowane przez ustawodawcę.
Tak, w bardzo dużej mierze, jeżeli chodzi o przedsiębiorców oczywiście. Z drugiej strony jednak przedsiębiorcy również muszą zwracać uwagę na tendencje, które pojawiają się w społeczeństwie. Więc jak widzimy w gazetach, że teraz zielone tematy, co nas oczywiście bardzo cieszy, czyli czyste wody, czyste powietrze, nie śmiećmy, segregujmy, pojawiają się coraz częściej, to oni też muszą na to odpowiadać.
Mhm. Rozumiem.
Kiedyś było to bardziej tak, że trzeba było, była część papierologii do wykonania, którą na nas narzucały różnorakie ustawy środowiskowe.
Okay.
Przedsiębiorca w pierwszej linii chciał po prostu mieć to załatwione i tyle. Teraz już nie. Teraz przez wprowadzenie rozszerzonej odpowiedzialności producenta przedsiębiorca już myśli bardziej głęboko, czyli już zaczyna myśleć już na poziomie, a co ja zrobię potem z tym opakowaniem, które zleciłem do wyprodukowania, żeby sprzedać mój produkt. Czyli to już jest takie, tak, to już bardziej głębokie podejście.
Myślenie poza produkt wychodzący.
Tak.
Ok, kolejna rzecz, którą chciałbym wyjaśnić już na samym początku naszej rozmowy, aczkolwiek to pewnie będzie trzeci odcinek, to coś, co nazywamy ideologią. Myślę, można powiedzieć ideologią zero waste. Tak? Powiedz mi, jak to rozumieć. Wiem, że różne są składowe. Jaka jest według Ciebie najlepsza definicja?
Rozmowy inspirujące.
Przede wszystkim, tak szczerze zupełnie, ideologia zero waste to mi się kojarzy z jakimś bardzo fundamenta- fundamentalistycznym nurtem. Ja jestem w ogóle zwolennikiem nie bycia bardzo rygorystycznym w tych sprawach, bo to więcej szkody przynosi niż pożytku.
Mhm.
My rozumiemy, i teraz powiem tak, jak my podchodzimy do zero waste, nie możemy sobie wyobrazić, że zero waste oznacza zero śmieci, bo to jest, umówmy się, no, nierealne.
Nierealne.
Natomiast podchodzimy do tego traktując waste jako marnowanie, czyli bez marnowania.
Okej.
Patrząc pod kątem nie marnujmy zasobów, nie marnujmy pieniędzy, nie marnujmy czasu, nie marnujmy um, talentów, tak? Więc to zero waste postrzegamy jako, żeby dążyć do tego, żeby jak najmniej rzeczy,
Mhm. Nie marnujmy energii również, tak.
energii też oczywiście, się, czyli zapobiegajmy marnowaniu różnorakich talentów, rzeczy, usług, zasobów.
Mhm. Zasobów. Okej. Okay. Powiedz teraz tak, czy przejście na gospodarkę o obiegu zamkniętym, czyli coś, co podpisali no, wszyscy, wszystkie państwa będące członkami O N Z, czy to wymaga jakichś bardzo istotnych zmian w podejściu, w zachowaniach konsumentów?
Rozmowy inspirujące.
Zdecydowanie, bo jak wspomnieliśmy poprzednio, jeżeli porównamy model linearny z modelem gospodarki o obiegu zamkniętym, są totalnie dwa różne typy zachowań.
Mhm.
Więc przede wszystkim, e, przede wszystkim to, co jest ważne, że w gospodarce o obiegu zamkniętym, biorąc pod uwagę, że mamy jak najdłużej używać, jak najbardziej te, te, te kółeczka kręcić, e, powinniśmy przyzwyczaić się do e, trochę tego, co mieliśmy w, daw- w dawniejszych czasach, czyli do naprawiania, tak, do sprawdzania, czy dany produkt faktycznie przetrwa dłużej niż rok.
Prawda? Opakowania kaucyjne.
Zresztą tak, ale zresztą to się dzieje, to widać. No, ludzie nie chcą kupować co roku nowej pralki, bo im się psuje zaraz po trzech miesiącach.
Mhm.
To, i to znajduje odzwierciedlenie właśnie w ustawach, które wychodzą. Więc trochę to jest tak, że ten konsument już napędza gospodarkę o obiegu zamkniętym.
Mhm.
Współdzielenie, te wszystkie jadłodajnie, takie spółdzielnie do dzielenia się rzeczami. To, że można oddać książki, które będą potem oddane za darmo nawet do użytkowania komuś innemu. Takie rzeczy po prostu powstają jak grzyby po deszczu teraz.
Mhm. Myślisz, że to jest jakiś taki dłuższy trend, czy to taka efemeryda tylko, moda?
Ja uważam, że to jest trend, który się utrzyma. Przede wszystkim dlatego, że on ekonomicznie odczuwasz go w kieszeni, tak?
Mhm.
I to na poziomie mnie, pani Kowalskiej, pani Grom czy przedsiębiorcy. A z drugiej strony on jakby bezpośrednio wpływa na jakość życia jako takiego, czyli na to, że mamy faktycznie do tego lasu jak pójdziemy, to nie widzimy tylu śmieci, które się tam pojawiają. Tak, że przy drodze w rowie nie leżą butelki, bo te butelki można zawrócić, tak, i w systemie czy to depozytowym, czy kaucyjnym z powrotem zawrócić do produkcji, do obiegu.
Mhm. Okej, skoro logika gospodarki o obiegu zamkniętym no jest taka żelazna wręcz i sama się nasuwa, to powiedz, co stoi według Ciebie na przeszkodzie przed popularyzacją tego, tego podejścia w biznesie? Czy to są, jest nastawienie ludzi, czy to są pieniądze, czy to jest know-how, czy to jest po prostu świadomość?
Ja chyba oprę się tutaj na najbardziej takim typowym przykładzie, którym ma w sobie naprawdę, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest, jest prawdy. Otóż biznes. Weźmy jakikolwiek produkt, tak?
Mhm.
Co chce biznes? Biznes chce sprzedać tych produktów jak najwięcej, tak? Do konsumenta końcowego. Na co zwraca uwagę konsument w tym momencie jeszcze bardzo często?
No, opakowanie. <laughs>
Tak, no powiedzmy, że czasem też na skład, tak, czy on jest dobry, tak, ale pierwsze, co cię łapie, co łapie oko, to jest to opakowanie. Więc dopóki napędzanie konsumenta będzie odbywało się wzrokowo, dopóty biznes będzie to wykorzystywał, no bo jakby to jest obieg zamknięty, ale można to przerwać.
Mhm. I co, zabronić reklamy, tak jak w przypadku papierosów? Wszystko w szarych pudełkach?
Nie, gdzie tam zabronić? Nie, chociaż fajne by to było.
<laughs> Kiedyś wyobrażałam sobie, że wszędzie na półkach na przykład stoją butelki w tym samym kolorze szklane, mają tylko inne obrandowanie, jeżeli chodzi o nazwę. No przepiękna wizja w sumie.
No i tylko cena różnicuje.
Tak, tak, tak.
Hmm.
Ale jak prosto potem odzyskać. <laughs>
Tak. No, myślę, że eksperci od reklamy nie przyklasną od razu temu pomysłowi.
Nie, nie sądzę, nie, nie, nie.
Tak, chociaż ciekawe, bo by wszystkie produkty w szarych opakowaniach i tylko kształt bardziej wymyślny.
Ale mówisz nie przyklasną, natomiast y, producenci zwracają się do nas z zapytaniami odnośnie recyklingu, recyklingowalności i możliwości odsortowania ich opakowań, potem ze strumienia odpadów.
Mhm.
I to jest bardzo fajny y, trend, który się... My tą usługę mamy Made for Recycling od czterech lat bodajże. Dopiero rok temu, jak bardziej mocno y, zaczęły być, y, szybciej zaczęły być wdrażane już poszczególne elementy z GOZ-u, czy też pojawiały się coraz nowsze regulacje, zauważyliśmy, że producenci coraz bardziej chcą wiedzieć, ok, ale czy ta moja butelka szklana to ona jest ok?
No okej.
Nie, sprawdźcie mi ją. I niby szkło to szkło, czyli jakby jako praktyk mogła powiedzieć, nie no, szkło jest super, nie, bo fajnie się zbiera, dobrze się recyklinguje, ale to też nie jest prawda. Bo my jak mamy super szkło, ale powleczemy je na przykład metalizą, folią, no nie wiem, etykietą wielką na pół, no to od razu już bach, zaburzamy całość cyklu.
Folią. Mhm. No właśnie, zaczęłaś podawać przykład takiej cyrkularności w akcji, możemy powiedzieć, bo tą, ta część teoretyczna to bardzo fajnie wszystko brzmi, a myślę, że widzowie chętnie by usłyszeli o praktycznych, konkretnych, bo jesteś praktykiem tej branży i to jest wielka wartość, o praktycznych zastosowaniach i przykładach cyrkularności w akcji.
Tak.
Jakie takie zmiany zaobserwowałaś?
Czy taką najbardziej e, chyba teraz głośną i już dyskutowaną do jakiegoś czasu, i to jest typowo cyrkularne rozwiązanie, tak? Czyli nasz e, system depozytowy, kaucyjny, czy to nazwijmy to w zależności od tego, czy chodzi o opakowania wielorazowego użytku, czy jednorazowego, to jest kwestia naszych butelek P E T i szklanych butelek, czyli wstawmy sobie butelkomaty, żeby ludzie mogli przynosić to z powrotem, to wtedy nic nie będzie walało się po, w lasach, czy też nie, będzie, nie, nie będą przepełnione śmietniki. I to jest na przykład coś, czemu dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt procent naszego społeczeństwa przyklasnęło w zapytaniu ubiegłorocznym, z tego co pamiętam. Więc no to jest fantastyczne, tak? Czyli sami z siebie chcemy pójść z tą butelką, wrzucić ją, wiedząc, mając świadomości, że dzięki temu będzie czyściej.
Tak. Czyli nie trzeba systemem jakimś nakazowym, administracyjnym to wymuszać.
Nie społeczeństwo chce.
Ludzie sami z siebie już dojrzeli do tego, że chcą w ten sposób postępować z, z produktami.
Tak. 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 I też bardzo fajnie jest to porównać z Jak mamy ludzi, którzy jeszcze pamiętają czasy, gdy były skupy butelek takie tradycyjne, gdzie za papier toaletowy, ja też pamiętam.
To ja.
I oni od razu mówią, co to jest za innowacja, przecież my już to znamy, my już to robiliśmy.
Hmm.
No tak, tylko to młode pokolenie tego nie zna. Dla nich to jest taki efekt wow, nie? Że można.
No ciekawe, jak nas zapamiętają pokolenia przyszłe, czy tych, którzy zakopali im śmieci i odpady w, w ziemi do rozwiązania problemu, czy tym jako to pokolenie, które dokonało tej transformacji.
O. Ja myślę, że to my jesteśmy tym pokoleniem, któremu zakopało się trochę rzeczy pod ziemią też, więc...
To prawda.
Ale jeszcze wracając, może jakiś fajny przykład taki też od razu jakby zbiję to tak z praktyki, zbiję to z trudnościami, jakie napotykają takie innowacje cyrkularne versus istniejące regulacje prawne.
Mhm. Praktyki.
Taką ciekawostką jest to, że możemy teraz kompostować żywność w sposób naturalny oczywiście, ale możemy też wykorzystywać jakby innowacyjne produkty. I my mamy takiego klinka, to jest kompostownik do biura, czyli że dzięki temu możemy sobie wyrzucać wszystkie odpadki żywnościowe i robimy sobie z tego kompost, potem z tego sobie robimy peelingi, jakieś tam różne rzeczy.
Mhm.
Natomiast śmieszne jest to, że prawo nie nadąża za takimi innowacjami. Czyli my mamy jeszcze tak sformułowane prawo, które żebyśmy mogli do biura wstawić sobie kompostownik, to de facto musimy uzyskać zezwolenie na przetwarzanie odpadów, co jest troszkę abstrakcyjne, ponieważ mówimy o jakichś tam czterech kilo, czterech kilo miesięcznie żywności, którą po prostu przekształcamy na kompost. Ale to są takie jeszcze takie malutkie, to wskazuje po prostu, że szybciej idzie innowacja niż nadąża za, nad tym zmiana prawna, regulator.
Mhm. Regulator. Mhm. Okej. Okej. A powiedz mi, czy w ogóle myślisz, że a propos nadążania za tymi zmianami, bo z tego co wiem, parę miesięcy temu miała miejsce sytuacja ujemnej ceny na makulaturę. Znaczy trzeba było dopłacić, żeby się tego pozbyć w ogóle.
Mhm.
W tej chwili na butelkach, czy w ogóle na skupionym szkle też się nie zarabia, tylko trzeba zapłacić, żeby huta czy recykler to odebrał.
Mhm.
Podobnie też, nie wiem, Chiny, które zamknęły największe składowisko odpadów, czyli rzekę Huangho, tak, też spowodowało, że nagle nie wiadomo co robić z olbrzymią ilością odpadów.
Tak, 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 tak.
Nie wiem, łopaty elektrowni wiatrowych, nie można ich zakopywać już w Europie Zachodniej, trzeba je poddawać recyklingowi, tak? Recykling polega na zawiezieniu ich na przykład do Polski i tutaj zmieleniu i ewentualnie, nie wiem, zakopaniu. Czy my w ogóle od tej strony jesteśmy gotowi? Czy to jest efekt, wynik tego, że gospodarka nie jest w stanie przyjąć tak naprawdę takiej ilości tych cyrkulujących elementów? Czy to jest kwestia tego, że ta moda na cyrkularność rośnie i za tym nie nadążają właśnie regulacje, wydajność?
Przede wszystkim tak, trzeba rozdzielić, jakby nie można mówić o wszystkich typach e, surowców, które nam wchodzą, tak, do i nie no, każdy ma inną historię, każdy ma inne możliwości zagospodarowania, e, potem wykorzystania.
Każdy ma inny swoją historię.
E, Może zacznijmy od tego, że tak naprawdę to ten recykling, to on jest w naszej piramidzie tej zero waste, tej, tej, to on jest przedostatni. To w ogóle jest coś, i to znowu nie nadążamy za bardzo, bo pierwszym jest reduce, czyli po prostu, tak, reduce, potem jest ref, refuse, reduce, reuse i dopiero potem mamy recycling.
Refuse, reduce. Mhm. Odmów.
No to w tą myśl jakby powinniśmy najpierw próbować robić inne rzeczy, zanim dojdziemy do, do recyklingu, ale to już jakby pominimy, bo to mówię, też regulacje prawne nie dają nam takiej możliwości, bo musimy recyklingować, recyklingować.
Okej.
Natomiast tak, jeżeli chodzi o makulaturę, owszem, ona miała minusową cenę, ale to są takie skoki, to też się wydarzyło przy kryzysie w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym, że ta makulatura tak straszliwie spadła.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o zagospodarowanie, to my jesteśmy nieźli. Jakby te moce są duże, wykorzystanie jest, jakby jesteśmy przygotowani jako Polska, jako Europa, mamy naprawdę dobry, dobrą zrobiony, dobry punkt wyjściowy na tej ilości makulatury, które mamy. Problemem jest jakość. I to zawsze będzie jakby pierwszy punkt, tak? Czy ta makulatura, którą my odbieramy, czy też odbierają um, pracownicy komunalni, czy ona w ogóle się do tego recyklingu nadaje? No bo umówmy się, super kartonik suchy, tak, który jest w oddzielnym koszu niebieskim, no to pewnie jest tak, w stu procentach recyklingowalny.
Tak.
Natomiast te kartony, które gdzieś się wmieszają w odpady komunalne, zabrudzone jedzeniem, zabrudzone, nie wiem, jak osoczem w najgorszym przypadku, czy innymi e, dziwnymi e, dodatkami, no to wiadomo, że to nie jest surowiec, z którego można zrobić nowe opakowanie. Tak?
Mhm. Słyszałem, że już nawet na etapie odbierania odpadów komunalnych osoby obsługujące śmieciarki już czasem podejmują decyzję, że ten kosz jest zbyt zabrudzony i jednak trafia to do zmieszanych i cały wielki kosz makulatury no wielorodzinno-rodzinnej, tak, tak.
Tak. Mieszkasz w zabudowie wielorodzinnej czy w zabudowie domkowej? No to na pewno zauważyłeś nieraz, jak otwierasz sobie kosz. Ja mam tą sytuację nagminnie, otwieram kosz i w środku widzę jakiś w papierach jakiś, tak, reklamówkę.
Wszystko z przewagą wszystkiego.
No i co robię? No i grzebię tam i wyrzucam, ale z drugiej strony to jest, no tej edukacji cały czas jednak brakuje. Ale to też dlatego, że ludzie pytają, po co ja mam segregować, jak ta jedna śmieciarka? To już omawialiśmy. No tak, tak, w teaserze mówiliśmy.
W teaserze mówiliśmy, tak. Odsyłamy Państwa do teasera tam.
Także to trzeba trochę uwierzyć.
Okej.
<laughs>
No właśnie, mówiliśmy o, o mentalności e, ludzi, e, nas jako członków społeczeństwa, a może tak przejdźmy do, do biznesu.
Mhm.
Czy myślisz, że firma, która chciałaby pójść w kierunku, o którym mówimy, wymaga też zmiany swojej kultury organizacyjnej? Wiadomo, nie przebudowy całkowicie, tak, ale jakichś istotnych zmian.
Wiesz co, no i tak, no mogłabym odpowiedzieć nie i skończyć, ale, ym, ale pogrzebię trochę. Nie i tak. To znaczy nie, nie potrzeba fundamentalnych zmian, jeżeli chodzi o reorganizację totalną firmy.
Sami to zrobiliśmy, jakby cały czas się udoskonalamy, jeżeli o to chodzi, i, i nie robimy rewolucji. Natomiast tak w znaczeniu, że potrzebna jest, niezbędna jest edukacja. Edukacja menedżerów, pracowników, uświadamianie im po co, jakie są z tego korzyści dla nich jako części tego biznesu, w którym pracują i dla biznesu jako takiego. Czyli pokazywać tą ekonomię działania, to, ten plus pokazanie się jako bycia zielonym, bo trochę marketingu to, to, to nie jest złe, że to marketingowo można wykorzystać.
Mhm.
Poza tym jakby wskazywać, to też jest zmiana jakby mentalności, przychodzi coraz więcej młodych ludzi. Ci młodzi ludzie, oni są napędzani ideami teraz trochę, tak? I za tymi ideami też trzeba nadążać, a tą ideą między innymi jest to, że chcę żyć w czystym środowisku, że nie chcę, żebyście mi tu zostawili kupę śmieci, a ja co z tym zrobię?
Mhm.
Ja też chcę żyć normalnie, tak?
Mhm. No tak, nowe pokolenie, pokolenie Z oczekuje, że firmy, marki dokładniej, będą reprezentować jakieś wartości sobą.
Tak. Tak.
Już nie wystarczy cena czy, czy, czy asocjacje pozytywne marki, czy emocje budzone, tak, tylko również stojące za marką prawdziwe wartości.
Tak. Tak. Tak.
Mhm. A powiedz, no na koniec spytam o gospodarkę o obiegu zamkniętym i COVID. Czy to jest tak, że pandemia wyhamowała i te, te zmiany zeszły na drugi plan, czy też może gospodarka o obiegu zamkniętym w szczególności sprawdziła się w, w tej sytuacji pandemii?
To jest takie trochę podchwytliwe pytanie, bo COVID na pewno, to co COVID spowodował, nie, to czego COVID nie spowodował, a czego się obawialiśmy, to tego, że ludzie przestaną się interesować tematami środowiskowymi, no bo wiadomo, że mają inne, ważniejsze rzeczy.
Mhm. Ważniejsze.
Tak się nie stało. Więc to jest jakby, to jest pozytywne, czyli to wskazywałoby na to, że te temat, tematyka środowiskowa jednak jest na tyle ważna, że nawet tak duże, tak duże zaburzenie codziennego życia jak COVID nie wpływa na tą dynamikę.
Zaburzenie. Mhm.
Z drugiej strony my jako organizacja odzysku, i to jedna z naj, największa w Polsce, wiemy, jak duże ilości surowca musimy pozyskać z rynku, czyli poddać recyklingowi, tak żeby wykonywać obowiązki za naszych przedsiębiorców. I co widzimy? Widzimy, że faktycznie surowiec jest gorszej jakości. Logiczne, jakby jeżeli mamy COVID, to jeżeli um, odpady komunalne odbierane są, jest zagrożenie, że może się w nich znajdować coś, co jest potencjalnie niebezpieczne, to nikt nie będzie już tego odsegregowywał dalej. Jakby braliśmy to pod uwagę. Z drugiej jednak strony też ludzie, segregacja w domach troszeczkę siadła, jakby ten poziom, troszeczkę.
No.
No ale to też jest logiczne, bo mimo tego, że ta tematyka środowiskowa jest nadal ważna, to jednak problemy u typowego Kowalskiego jest wiele ważniejszych rzeczy niż sprawdzenie na pewno, czy ten kartonik to tu czy tam.
Tak, na pewno.
Natomiast ilość surowca na rynku jest mniejsza tego dobrego. Jest więcej po prostu zmieszanych.
Mhm.
Plus oczywiście mamy jeden poważny problem. I tak, tworzywa sztuczne, tak, jednorazowe, które de facto musimy od nich odchodzić, a teraz w tym momencie kowida one były niezbędne w pierwszym rzucie.
Maseczki pewnie, tak? Polipropylenowa włóknina. Mhm.
Przynajmniej.
No, ciekawe, ilu, ile osób uratowały życie, tak?
Mam nadzieję, że tylko w pierwszym rzucie.
Włóknina polipropylenowa, czy rękawiczki lateksowe, czy też polietylenowe.
Tylko dlaczego ludzie rzucają je na ulicę?
Prawda? Hmm. Dobrze. Bardzo dziękuję. Czy, czy na koniec chciałabyś jeszcze coś dodać od siebie do naszej rozmowy?
Ja myślę, że może dodałabym, że warto się interesować oczywiście tematami środowiskowymi. My chętnie odpowiemy na, na pytania, jeżeli Państwo będą je mieli. Natomiast to, co chciałabym zaznaczyć, że temat środowiskowy to nie tylko GOZ i nie tylko rozszerzona odpowiedzialność producenta, to są też cele zrównoważonego rozwoju. Jest tak dużo tematów, gdzie każdy z nas może się odnaleźć i nieprawdą jest, że ja, jeden Kowalski, nie mam wpływu.
Mhm.
Ja jestem zdania, że zarówno jeden Kowalski ma wpływ, jak i rzesze Kowalskich mają wpływ, a z drugiej strony biznes odpowiada na potrzeby tego Kowalskiego, więc powinny obie strony jakby równo partycypować w tym, żeby do tego czystego środowiska, czystego klimatu dążyć i, i każdy z nas ma siłę sprawczą.
Mhm. Pięknie podsumowałaś naszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia naszej rozmowy na YouTube, LinkedInie i w postaci podcastu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Rozmowy inspirujące.